Oh, godzina roboty i tyle materiałów. Cześć, cześć, witajcie, witam was wszystkich w kolejnym odcinku z gry Scrap Mechanic na kanale RiviK. Dzisiaj chciałbym sobie zrobić kolejne nowe narzędzie, którym jest pistolet malarski. Załatwić sobie baki z paliwem do naszych pojazdów i ewentualnie wyznaczyć sobie miejsce na nową bazę. Zapraszam wszystkich do oglądania. Więc, <clears throat> tak jak wspomniałem, trochę sobie pojeździłem, tych materiałów mamy naprawdę dużo. Musiałem jednak trochę tych skał poniszczyć, ale jak widać, tych materiałów jest naprawdę strasznie dużo. Mam tutaj 5, 6, 6,5 staka żelaza, tu jeszcze się przerabia trochę. Więc tak, zrobimy sobie dzisiaj kilka rzeczy. Po pierwsze, ja bym się zajął przede wszystkim bakami na benzynę. Gas container, no właśnie, to by nam się przydało, bo mój samochód strasznie dużo pochłania benzyny. Nie, to nie jest sam problem sam w sobie, że on tyle tego wchłania, aż tyle tego potrzebuje, ale większym problemem jest to, że ja muszę co chwilę wysiadać i go jednak napełniać. W przypadku na przykład tej maszyny to nie jest jakiś duży problem, ale na przykład w przypadku tamtego samochodu, kiedy jestem w niebezpieczeństwie, to trochę byłoby licho, gdybyśmy musieli nagle wysiąść, żeby ten pojazd nakarmić benzyną. Widzę, że nie mam kleju. To do kleju też miałem sobie za niedługo parę skrzynek tych większych porobić, a widzę, że kleju tu już nie mam w ogóle. Kończył mi się cały. Dobra, to ja sobie lecę do jeziorka go trochę nazbierać, zaraz wracamy. Chciałem się też zająć pistoletem malarskim. On nie jest jakiś bardzo użyteczny, ale może będziemy mogli sobie troszeczkę poupiększać nasze pojazdy. Ponadto chciałbym też zmienić kolor świateł na białe, bo te żółte są ładne, nadają klimaciku, ale jednak biały kolor świateł daje nam większą widoczność. No dobra. Mam trochę tych gluklamów, mam ich 64. To nam wystarczy na ile klejów? 21. No, nam naprawdę na bardzo długo starczy. Przy okazji jeszcze tutaj wosk zbiorę, jak jesteśmy blisko. Bo też mi się przydaje. Między innymi chciałbym sobie za niedługo zrobić coś w rodzaju takiej ciężarówki do transportowania rzeczy. Ich kontenerów z pożywieniem za niedługo, którymi się zajmiemy też. Ponadto taki transporter do jakichkolwiek surowców też by mi się przydał, na przykład jakbym chciał sobie już te przenieść to wszystko, co aktualnie posiadam, do nowej bazy, którą zamierzam zbudować, bo ten garaż jest całkiem spoko, ok? Jest po pierwsze niezniszczalny, ma wejścia tylko z dwóch stron, przez co jakby ciężko nas zaatakować. O, tu tego znaczka wcześniej nie widziałem. Tylko tak, ma jedną konkretną wadę, albo nawet dwie. Z tyłu znajdują się rury wystające z ziemi, takie, nie wiem, wodociągi, rurociągi, nie wiem, co to jest. Przez co pod tą rurą nie może nawet moja maszyna przejechać, ta do kopania metali, bo jest za wysoka. A ja zamierzam też budować wyższe pojazdy. Ała!
Też by mi to bardzo zawadzało. Chyba mam pomysł, gdzie się wybudujemy. Usuniemy tą starą opuszczoną wioskę rolników, koło której często przejeżdżamy i tam sobie wybudujemy bazę. Wybudujemy sobie bazę, ale jeszcze zobaczę, jak tam teren w ogóle wygląda. Jeszcze mam dwa glue klamy. Dobra, co my chcieliśmy zrobić? Baki z paliwem. Mamy już prawie wszystko z wyjątkiem kleju. To niech się już robi. Aż minutę, okej. Okay. Trochę szkoda, że kwiaty się tak wolno zbiera, wam powiem. Nie wiem, czy nie istnieje inny sposób na ich zbieranie, bo w sensie gdzieś widziałem kiedyś modyfikację, która sprawia, że możemy sobie zbierać różne materiały przy pomocy właśnie pompy. Tylko mnie ciekawi jedna ważna rzecz. Wiecie co, ja sobie to paliwko stąd wyjmę. Całe. Zostawię sobie gdzieś tu w rogu, niech sobie leży. O. Mnie ciekawi jedna konkretna rzecz. O, tu są już kwiaty blisko. Czy przy pomocy właśnie tej pompy mógłbym na przykład je zbierać faktycznie? Bo nie jestem pewien. Tak to można by sobie zrobić jakiś kombajn do tych kwiatów. Da się! O kurde. Ej, a poczekajcie chwilę. Poczekajcie, poczekajcie. Pójdźmy znaleźć jakieś pszczele gniazdo, ile mam benzyny, żebym nie pojechał z pustym bakiem. 8 to starczy. Kurde, poczekajcie. Czyli kwiaty będą w takim razie już dużo prostsze do zbierania. Po prostu sobie włączymy pompę i przejdziemy po jakiejś łące. Mój zawsze zastanawiał, dlaczego ten barwnik jest tak drogi, bo jednak trzeba zbierać po jednym kwiatku, żeby mieć po jednym barwniku, a jeden barwnik to jeden klocek zaledwie. No dobra. Tak nie możemy, poczekajcie. Inaczej. <laughs> Pokombinujemy sobie, bo jestem teraz zaciekawiony. Chwila, chwila. Ustawmy to trochę troszeczkę bliżej może.
Jakbym na przykład to rozwalił. O, to już będzie zbierać, patrzcie. Fajna sprawa. No tylko problem jest taki, że nie będzie nam niszczyć tych naszych uli. A czekajcie jeszcze w sumie chwilę, bo tu mamy takie trzy ule. Mnie ciekawi jedna sprawa. Czy wiertła by niszczyły takie gniazda? A na przykład samochodem, czy jakbyśmy je uderzyli po prostu czymś, to by się zniszczyły, tak jak na przykład kukurydza. Zaraz zobaczymy. Czekajcie, muszę to dobrze kołem na to najechać. Nie, chyba nie. Trzeba by to chyba jednak ręcznie niszczyć niestety. A czyli pompy zbierają materiały. Okej. Czekajcie, jeszcze spróbuję sobie to za chwilę wiertłem zniszczyć, ale wróćmy na chwilę do naszych baków z benzyną. No. Klej. Kleju będę miał jeszcze trochę mało. Niech się tutaj dalej robi. A my się zajmiemy w tym czasie bakami na benzynę. Więc tak. Tu oczywiście sobie bym zamontował bak z paliwem w tej maszynie, bo ona horrendalnie szybko pochłania tę benzynkę. Podczepiam ją do tego i do tego silnika. No i tu możemy sobie włożyć benzynkę. Ponadto ona się chyba tutaj stakuje po 20 sztuk, z tego co kojarzę. A to możemy to sobie tutaj też wrzucać z ekwipunku. O właśnie, super. Mamy 100 sztuk benzyny teraz w tym. Samo tutaj, gdzie bym sobie tutaj bak umieścił, żeby to nam nic bardzo nie zawadzało tutaj. Tu można by. A, bo to jest aż takie szerokie, ja cię kręcę. Poczekajcie, jeszcze raz odłóżmy to na chwilę. O, oho, to mamy mały problem. Nie odpadnie. To chyba nie odpadnie, nie? Okej, nie odpadło. Nie, to będzie nam chyba trochę zawadzać, co? No, trochę tak. Chyba że jakbyśmy tak jeździli. W sumie nie jest źle. Jak mi się wydaje. Chyba nawet trochę ten bak stabilizuje naszą pozycję jazdy. Chyba dzięki niemu teraz nie możemy się przewrócić, wiecie, bo on chyba trochę trze po ziemi. Jak mi się wydaje. Chyba. No dobra. Chyba może to być. A, połączmy go oczywiście z silnikiem.
No. Musimy sobie też do niego benzynki teraz ładować. 100 sztuk benzyny powinno mi starczyć na długo. Bardzo długo. No tyle nawet już jej nie mam, patrzcie. Trzeba też się za niedługo wybrać po nią. No okej. To co, bierzemy się też za ten pistolet malarski za chwilkę. Tak, tools. Pistolet malarski. Potrzebujemy trochę szkła i komponent kitów. Niech się robi. Dobra, my to szkło odkładamy z powrotem na miejsce. Pszczeli też. Dużo go też widzę mamy. Ten barwnik w sumie sobie weźmy, bo on będzie nam za chwilę potrzebny. Kettle sobie też gdzieś odłóżmy. Niech sobie siedzą, stoją. No i klej też. O, dużo go mamy, 18 sztuk. To można to na trochę dłużej starczy niż ostatnio. Dobra. <clears throat> Tak jak mówię, ja bym sobie jeszcze sprawdził jedną rzecz. Pojedźmy sobie na chwilę do tych uli. Zobaczę, czy wiertła będą niszczyć. Wiertła będą niszczyć te ule. Bo jednak zbieranie automatyczne tego biwaxu by mi się okropnie, masakrycznie, bardzo ultra, hiper, ekstra przydało. To nie jest jakieś ultra ciężkie, ale fajnie by było. Podjedziemy tu w ogóle? A, będzie problemik. Czekajcie. Włóżmy sobie pod samochód. O, podnośnik. Siądźmy sobie teraz tutaj. A, nie podjedziemy, widzę. A, poczekajcie. Czy jest jakiś sposób na zniszczenie ula, nie używając przy tym... Wiem, mam pomysł. Nie używając przy tym młotka. Tak sobie zróbmy, o. Może auto nam teraz nie spadnie. To inaczej. Dobra, wiecie co, ja sobie tutaj chwilę pokombinuję. Jak zobaczę, to wam powiem, czy to jest w ogóle możliwe. Kurde, spadł mi z tego, zapomniałem, że to ma rozstaw. Dobra, może jakoś się uda podjechać. Kurczę, nie niszczy tego. Myślałem, że będzie się niszczyć, no szkoda. Dobra, mam już pistolet do malowania, zaraz się nim pobawimy, tylko... No to najpierw sprzątnijmy.
Jeszcze mi zaraz to na głowę spadnie i tyle zrobię. No dobra. Czyli wiemy, że możemy bardzo dużą część itemów zbierać przy pomocy pomp. Tylko jestem ciekaw, czy jest jakiś sposób na automatyczne zbieranie wosku pszczelego, bo to by mi się bardzo przydało. A, jak już jesteśmy, to w sumie go zbierzmy. Czemu by nie? Przyda mi się za niedługo na kolejny pojazd, bo tych pojazdów też będę miał parę. Dobra, wracamy do bazy. A światło sobie włączmy. No, w stosunku do tego pojazdu ten bak jest malutki, a w stosunku do tamtego pojazdu jest całkiem sporych rozmiarów ten nasz bak. Ale w sumie zatrzymajmy się tutaj. No, okej. To co? No, pompę sobie chwilowo odłóżmy. Widzę, że znaleźliśmy dla niej kilka nowych zastosowań. Dobra. To co? Pomalujmy sobie najpierw nasz samochodzik. Nie wiem na jaki kolor. Może na czerwony standardowo, no bo <laughs> na co innego. Klikamy sobie, jak to się robiło. O nie, takiego to nie chciałem. Jak to się zmieniało ten kolor? R to trzeba przeładować, to wiem. O, pod Q. Pod Q zmieniamy kolor. No dobra. Weźmy sobie taki ciemnoczerwony. Nawet ładny. Ale weźmy sobie ten podnośnik, tak będzie najwygodniej. Najpierw to ja bym sobie w pierwszej kolejności światło na biało pomalował. Żeby było trochę więcej widać. Kolory się resetują po zniszczeniu bloku, tak pragnę przypomnieć. Okej. A, to muszę osobno malować, bo to jest połączone tymi. Połączone. Jakim tam było? Bearingami, łożyskami. Okej. Ile tego jeszcze mamy? Bo to się chyba zużywa po jednym, jak sądzę. A, po jednym na blok. To strasznie drogo w takim razie. Chyba że, jak zrobię tak? Czekajcie. A, to się zużywa po jednym, czyli lepiej jest malować duże powierzchnie naraz. Okej, to musimy o tym pamiętać w takim razie.
Złapmy sobie z tej strony i sobie tak przejedźmy, bo widzę, że się zużywa po jednym, jeśli malujemy duży obszar. No dobra, czyli tyle razy klikniemy, to tyle razy się zużyje farba. Trochę dziwny system. Aha. Dlatego nie, to musiałbym pojedynczo. O, siedzisko. Siedzisko, no dobra, niech będzie takie. Też niech będzie czerwone, czemu nie, by nie. To mi się niechcący pomalowało, ale w sumie czemu nie. Czyli jak maluję w tym samym miejscu, to też mi widzę zabiera farbę, trochę głupota. No i tu jeszcze mamy. O, silnik w sumie niech... Gdzie co pomalujmy sobie... O, wszystko pozostałe na biało. Siedzenie w sumie też. Skrzynie, koła, resory. Tak, w sumie też z paliwem, czemu nie? No dobra, jak to autko teraz wygląda w ogóle? Całkiem fajnie, całkiem zacnie. Światło też, jak mówię, zmieniają kolor. To są białe i chyba są, no zdecydowanie więcej widać przy tych białych. No. Autko sobie jako tako wygląda. Mi się podoba. To co jeszcze dzisiaj? A właśnie, musimy się przejechać na naszą farmę. Powstała się tam dość smutna rzecz, a dokładnie raz zebrałem sobie plony, ale atak dalej pozostał i roboty przyszły, mimo że już niczego tam nie było. No i niestety zniszczyli mój system obronny. Szkoda trochę. Zbiorę sobie tą farmę i będzie trzeba wybudować w innym miejscu. Choć na razie nie mam takiej potrzeby, ale jak zacznie mi brakować jedzenia, to będę musiał się tym zająć. A tu co leży? Kawałek drewna czy tam kamienia. No, tak sobie to niestety teraz wygląda. Cóż poradzić. No, to i tak był taki raczej prototyp, powiedzmy. Następną farmę zrobimy trochę bardziej dopracowaną. Thirsty, chce nam się pić, to zaraz się napijemy. No i praktycznie zużyliśmy cały zapas farby, jaki do tej pory zebraliśmy. Widzę, że trzeba będzie sobie zrobić jakiś system do zbierania tych kwiatów, bo bym chciał sporo rzeczy kolorować. No. Idziemy się jeszcze przejechać w jedno miejsce, tam gdzie mówiłem, że chciałbym sobie wybudować bazę nową. Najpierw sobie to wszystko zbierzmy stąd. Dobra, ja sobie to zbiorę i teraz jedziemy dalej. Ciekawe w ogóle ile soil bagów tu będę miał, bo nawet nie liczyłem, ile ich tu położyłem.
No dobra. Cała farma już zebrana. Można by sobie kiedyś właśnie zrobić taki kombajn do kwiatów. Coś w rodzaju naszej maszyny do zbierania kamienia, tyle tylko, że zamiast wiertów zrobimy sobie pompy. Ze dwie może, czy tam trzy. Więc sobie wejść po jakiejś łące, gdzie dużo jest tych kwiatów i po prostu je zbierać. Na przykład tutaj sobie przejedziemy. Mamy zebrane już dwa kwiaty. Ogólnie też można sobie tutaj coś takiego zamontować, czemu by nie. Skrzynkę jakby odwrócił do góry nogami i tam postawił pompę do ziemi. To ja sobie tylko te soil bagi tu odłożę. No, mamy ich już całkiem dużo. Następna farma, jaką wbudujemy, będzie naprawdę dużych rozmiarów. To drewno sobie też tutaj podkładajmy. <clears throat> Dobra. To my sobie jeszcze jedziemy w miejsce, gdzie ewentualnie można by sobie wybudować bazę, bo kamienia mamy dużo, drewna mamy dużo. Mamy sposoby na ich zbieranie w razie potrzeby, więc chyba nie ma powodów, żebyśmy tego nie zrobili. To właśnie jedna sprawa. Czy jak sobie wyrzucę tutaj na ziemię, o, potato seed, to one znikną? Mam nadzieję, bo mi trochę zaczyna zawadzać ich ilość. Kurde, że nie mam miejsca. Dobra. Chyba jedziemy. Mogę sobie to gdzieś odłożyć? Nie mogę. Dobra, jedziemy. <clears throat> Pokażę wam, o jakie miejsce mi chodziło. Zobaczę później, czy istnieją jakieś automatyczne farmy wosku pszczelego i tych gluklamów, bo one działają na podobnej zasadzie. W ogóle mam też pasek tego, napełnienia tego naszego karnistra, tego baku z paliwem. O! Też jest o tyle fajne, że jak się przenosimy w nowe miejsce, kawałek dalej, to już tych materiałów jest też z powrotem mnóstwo. No i tak, ja bym sobie chciał wybudować bazę gdzieś tu. Można na przykład tutaj, bo tu jest w miarę równy teren, jest go dużo. Aha, tu by to już nawet by nam to pasowało. Na tej drodze można by sobie na przykład pojazdy zostawiać. Mhm. Ewentualnie gdzieś tam bliżej wody. Mielibyśmy to też ładny widok na takie jezioro. Ewentualnie właśnie tutaj, w tym miejscu, jak jest ta woda. O, tu można sobie też bazę wybudować. Też jest całkiem sporo fajnego terenu. Albo na przykład tam. I gdzieś tutaj też przy wodzie chciałbym mieć bazę, nie bazę, tylko farmę, żeby mi było łatwiej to podlewać. Przy okazji miałbym też blisko domu kilka tych gniazd pszczelich. Tu bazę na przykład. Wiecie, jak już coś, to bazę w tym miejscu, bo tu jest bliżej drogi, a tam na przykład farmę po tamtej stronie. Tutaj gdzie indziej chyba za bardzo nie. Ewentualnie tutaj, ale tu też jest blisko ruiny i daleko od drogi. Już prędzej o właśnie w tym miejscu.
Coś jakby tutaj, tu byłoby chyba dobre miejsce. Tak jak też wspomniałem na początku, ewentualnie tam. Tu też mamy widzę sporą skałę, którą można by sobie zebrać. Tam też jest skałka, one są wszędzie, widzę. Ewentualnie, tak jak mówię, tutaj też można by postawić bazę. Nie byłby to w sumie taki głupi pomysł, po prostu sobie otoczyć to z dwóch stron, takim murem. Po prostu bramy dwie wjazdowe to byłyby od jednej i od drugiej strony drogi. Ale drewno leży, nie wiem z jakiej racji. Chyba jak kiedyś tutaj budowaliśmy pułapki, to nam zostało ze zbierania drewna brakującego. Kurde, już się wywróciliśmy. No i gdzieś tutaj można by sobie bazę wybudować. Ja nigdy w sumie w Scrap Mechanicu nie budowałem bazy, a poza tym mało sobie buduję, bo garaż jest dobrym miejscem do zamieszkania. No tylko ma te swoje wady. Przede wszystkim mnie irytuje ten wystający kawałek metalu z ziemi, przez który ciężko tam wjechać większym pojazdem lub małym pojazdem z małymi kołami. No tutaj byłoby dobrze, tylko no tak, musielibyśmy sobie refinery bota chociaż jednego tu przywieźć, jednego craftbota, skrzynki na materiały. No tu jest, widzę, dużo tego wosku pszczelego w pobliżu. Tak, tam raczej nie, bo tam jest, mówię, daleko od drogi, jest sporo wolnego terenu, ale może nie bardzo. Tak jak mówię, prędzej gdzieś tu, bo tu jest dużo wolnego miejsca od drogi, musielibyśmy sobie otoczyć bazę tylko z jednej strony. O, tu widzę są boty, rozjedźmy je sobie. O, widzę, że tego żeśmy nie rozjechali. O. Dobra, spróbujmy się wyprostować jakoś. A się nie udało chyba. No, rozwalił mi skrzynię. A, skrzyń też się w sumie nie da rozwalać bez użycia młotka. Z tego co się orientuję. No. <clears throat> To co, ja już sobie będę chyba powoli wracał do bazy, bo nie ma tu na razie chyba nic więcej ciekawego do zobaczenia. Z tą budową bazy też się wstrzymałem przez jakiś czas, bo chwilowo nie mam jeszcze aż takiej dużej potrzeby, aż takiego dużego parcia na to, a można by coś zrobić w każdym w swoim momencie, zawsze, kiedy indziej. Na razie ja wracam do bazy, a dzisiaj to będzie już chyba tyle. Dzisiaj takie raczej ogólne rzeczy, nic konkretnego. Ale to jest zawsze coś, jakiś postęp. <clears throat> Wpadajcie oczywiście na Discord, do którego link jak zwykle umieszczam w opisie filmu. Komentujcie, gdyż z chęcią na wasze komentarze zawsze odpowiadam. No i chyba tyle. Widzimy się już w następnym odcinku, w którym bym sobie troszeczkę właśnie już pohandlował. Elo, elo.